O, brakuje teraz y, tych, no, Bad Girls, Wanna Play a Game. Oni by zrobili z tego szorcika. O. A? Oni się napracowali i alfabetem Morse'a nadawali za, za mnie, tam wstawili mi alfabet Morse'a w oczy, zarąbisty był ten szorcik. A ja sobie mogę poradzić bez Bad Girlsów. Zobaczcie. Widzicie? Jak, jakim alfabetem Morse'a nadaje? A można zrobić tak, żeby obydwa mi zablikowały? Musiałbym popracować. Ale światło w studiu widać w, w, w źrenicach, w, w gałkach ocznych. No ja nie widzę, bo ja jak zdejmę okulary, to nie widzę, ale widać. Jak weźcie sobie jakiś taki dobry, dobry, dobrą tą miesięcznik modowy, czy tam kwartalnik modowy, tam są takie piękne dziewczyny, piękni mężczyźni na okładkach. I spójrzcie w oczy, zobaczycie, jakim światłem pracował fotograf. To jest ich wielka tajemnica fotografów, jak oni oświetlają.